Może znaleźć lepszego partnera, lepszego małżonka? W tym filmiku doktor Torsunov odpowiada na pytanie o to, jak znaleźć właściwego, mniej egoistycznego małżonka i czy warto szukać lepszego partnera, kiedy nasz obecny związek okazuje się dla nas za trudny. Dowiadujemy się też, czym różni się pożądanie od miłości oraz skąd bierze się cierpienie w związku. Doktor Torsunov podpowiada nam także, jak według wiedzy wedyjskiej stworzyć bardziej harmonijny związek i czym różni się on od wizji miłości, o której marzy większość ludzi.
Возникает вопрос,
A więc pojawia się pytanie,
And now here's the question.
близкий человек, он,
But maybe my close person,
a może ta moja bliska osoba,
значит, может быть, можно найти побескорыстнее.
może mógłbym, mogłabym znaleźć kogoś mniej egoistycznego, kogoś bardziej
maybe I could find someone more selfless, because, well, this is too much.
Ну что это в моей ситуации?
bezinteresownego?
Вот
No bo cóż, to jest zbyt wiele.
You do not even know my situation. Everything you tell, it is nothing in comparison to what happens in my life.
Nawet nie znasz mojej sytuacji. Wszystko, o czym mówisz, jest niczym w porównaniu z tym, co dzieje się w moim życiu. Nie.
Нет, у всех одно.
No, everyone has it all the same.
Każdy przeżywa to samo. Każdy ma taką samą
Просто у одних людей больше
It's just that
sytuację. Po prostu
возможности быть счастливым,
some people have more ability to
jedni ludzie
больше, вот как
be happy,
mają troszkę więcej
сказали, сказал.
and this,
umiejętności, zdolności do tego, żeby być szczęśliwym.
Бывает так, что находят и вот живут хорошо.
in this uh,
И вот хорошо означает,
I to komfortowe życie trwa u tych osób
comfortable life, it lasts
дольше можно
trochę dłużej.
longer.
наслаждаться друг другом.
One są w stanie cieszyć się
They enjoy each other
И это
sobą
for some
является целью жизни
nawzajem nieco
longer time.
часто людей.
dłużej.
And often this is the goal of life.
I bardzo często to właśnie jest celem życia ludzi.
People, they just search for someone who can enjoy them.
Oni po prostu szukają kogoś, kogo, kim mogliby się cieszyć.
Чтоб не пил, не курил.
O, takiego, co nie pije, takiego, co przynosi kwiaty.
The one who does not drink and smoke, the one who gives me flowers,
O, gdybym znalazła takiego, który nie jest nudny.
was not boring.
Мечтает
To jest marzenie.
This is a dream.
хороший человек.
Czego taka kobieta chce?
What does she want?
Она хочет, никаких экзаменов она сдавать не хочет.
Ona nie chce zdawać żadnych życiowych egzaminów, testów.
She doesn't want to pass any tests.
Найти такого человека, чтобы
Ona chce po prostu
She just wants to find
ватерлиния корабля никогда
znaleźć taką osobę,
such
не понижалась.
taką osobę, która,
person that the water line of the ship
Всегда была выше уровня моря.
no cóż, powodowałoby, że linia wody znajduje się zawsze ponad linią
is always above the sea. Do you understand it? It is an illusion.
Как она может никогда не понижаться?
powierzchni wody w oceanie.
How can it be always above?
Ale przecież to jest nierealne, to jest iluzja, ponieważ woda w oceanie
It always goes up and down.
Разногласий.
nieustannie unosi się w górę i opada w dół.
What is the reason for arguments?
A jaka jest przyczyna kłótni?
И понапрасну
Ależ nie pytaj mnie o to, nie pytaj mnie o
главной
Do not search for reasons in vain.
przyczynę. Nie szukaj przyczyny, ponieważ nie ma, nie ma przyczyny, jest tylko ona jedna, tylko ta jedna ona, to ona jest winna wszystkiemu.
We do not need to search for any reasons because there are no, there are no. There is one love, and it is guilty of everything.
I to właśnie miłość, to ona jest winna temu.
It is guilty of everything. And this is it.
Widzicie, taka jest właśnie energia
Это энергия любви, она имеет духовную природу.
This is the energy of love.
miłości. Ale
It has
Что такое любовь?
czym jest ta
Это
spiritual nature.
miłość?
бескорыстная,
What is love?
Prawdziwa miłość to bezinteresowna, bardzo czysta siła, która przynosi szczęście, jeśli właściwie się ją traktuje.
It is a selfless force, very pure force that brings happiness if you treat it right.
Jednak problem polega
Проблема
But the
na tym,
заключается в том, что
problem is that
że kiedy miłość
сама любовь, попав в
love itself, when it
trafia do
незрелое сердце,
goes into an egoistic, immature heart,
egoistycznego, niedojrzałego jeszcze serca, to ujawnia ona
другую силу, называется вожделение.
it reveals another force,
inną, zupełnie inną siłę, pożądanie.
Вожделение является причиной всех
its lust,
I to właśnie
страданий.
which is reason
Когда человек
pożądanie stanowi przyczynę
for all
хочет просто
naszych cierpień,
sufferings. When the
наслаждаться близким
ponieważ kiedy ktoś chce cieszyć się bliską mu osobą,
person who just wants to enjoy the person close to him,
то
to żyje tym szalonym marzeniem, tym
and he lives with this crazy desire, the same energy of
которая должна приносить счастье.
pragnieniem czerpania szczęścia z tej bliskiej osoby i to przynosi nieszczęścia.
love that is supposed to give happiness, it brings misery.
Życie rodzinne jest łatwiejsze dla osób, które poznały się w takiej
Family life is easier for those who get acquainted in some neutral atmosphere.
łagodniejszej atmosferze.
There are higher psychic centers, and when people get acquainted with harmony on high level,
Kiedy ludzie poznają się w atmosferze bardziej harmonijnej, stają się najpierw przyjaciółmi, znajomymi, podejmują
Они общаются,
they become friends.
może jakieś,
They try to get
практики вместе
jakieś wspólne praktyki duchowe, starają się zrozumieć siebie nawzajem.
to know each other, they do spiritual practice, they try to understand life.
Часто люди говорят, Олег
To bardzo często też pojawia
And people often tell me,
я не могу
się taka sytuacja,
Oleg Gennadievich, I cannot marry
у нас
no wiesz, doktorze Torsunov, no my się lubimy, rozumiemy, no ale wiesz, no nie ma tego, nie ma tego czegoś, no wiesz, no, no po prostu nie ma tego, rozumie mnie pan.
him. We, we don't, how can I say it? Well, you understand.
A ja odpowiadam, no cóż,
There is no.
Я говорю, ну,
And I say,
nawet święci ludzie
даже у святых людей.
well, even holy people, they have children.
mają dzieci, tak jest. Zrozumcie,
Yes.
ta wschodnia wiedza
Интересно знать,
You see, the Eastern
mówi o tym, że kiedy ludzie spokojnie się poznają,
спокойно.
wisdom itself, it says that when people get acquainted calmly, they get
dają sobie szansę poznać siebie nawzajem, zrozumieć,
И потом,
to know each other,
kiedy z czasem przechodzą
глубоко
and when they understand each other, when they put each other through tests and they get married,
różne testy i popierają się, to tak czy inaczej, prędzej czy później
все равно это, эти
their
ta energia i
отношения
relationships will go
tak zejdzie do tych niższych centrów
все
down
energetycznych i tak pojawi się
равно
anyway.
pożądanie, ponieważ ciało kobiety zawsze jakby budzi to, to pragnienie cieszenia się tą fizycznością, więc nie ma sensu się o to martwić, nie ma potrzeby się o to martwić.
There, there is always lust. A woman's body always gives this desire to enjoy. These desires, they appear anyway.
Ale kiedy ta harmonia, ale kiedy harmonia w związku tworzy się najpierw na wyższych centrach energetycznych, to karma,
There is no need to worry about it. But when at first the harmony, it was formed on the higher level, it is
Потому что карма
e, czyli to wspólne życie razem, nie jest aż tak trudne.
easier to live together, because then karma is not so hurtful.
Jednak każdy marzy o tych silnych, intensywnych emocjach,
Life is calmer. But everyone searches for a
чтобы
o tym silnym uczuciu.
different thing. Everyone
сильное.
To silne uczucie,
wants this strong feeling.
no cóż, ono nie ma nic wspólnego z tymi wyższymi centrami energetycznymi,
The strong feeling,
Сильное чувство
ponieważ te wyższe centra energetyczne są przyciągane tylko do czegoś czystego i niezwykle subtelnego.
it has nothing to do with higher psychic levels, because Higher centers, they
чистым, светлое.
Jeśli ktoś z Was poczuje z mojej strony jakieś silne uczucie,
attract to something pure and very subtle. If during this lecture
Слушая меня,
to znaczy, że w niewłaściwy
you
сильное
sposób słuchacie tego wykładu,
get some strong feeling coming from me,
это значит, что вы
ponieważ
that means that you
неправильно
powinniście mieć
do not listen to the
слушаете.
takie jasne, głębokie uczucie, ale ono nie powinno być silne,
lecture right. You must have this right
Должно возникнуть
ponieważ te emocjonalne, ta
feeling, and a deep one, but not
глубокое.
emocjonalna intensywność odczuć, ona jest przynależna niższym centrom energetycznym, niższym centrom energetycznym.
strong one. This emotional force of feelings, these are lower centers.
I kiedy na tych niższych centrach energetycznych tworzy się harmonia, to
Когда на нижних
When there is
ludzie
возникает гармония,
harmony on lower
żyją,
люди
level, people,
oni, oni jakby żyją bardzo emocjonalnie, oni odczuwają bardzo silne emocje, bardzo silnie się do siebie przywiązują,
they feel this great sensual happiness together, and that means
и это значит, что они
cieszą się tą namiętnością, tym wzajemnym szczęściem.
that they get attached to each other strongly,
привязываются и дальше искренне.
Jednak kiedy z czasem ten poziom
and they enjoy this happiness.
Это
szczęścia opada
And once
значит, что когда
poniżej takiego bazowego poziomu wody, powiedzmy,
the, the level of happiness is below the
ниже ватерлинии,
to zaczyna się brazylijska telenowela.
waterline, the great suffering
страдания.
Rozumiecie, o, o czym mówię?
comes. And there is just a Brazilian T V show going on.
Бразильский телесериал.
My sami jakby nie wiemy, czym są relacje, nie rozumiemy, czym jest
We understand
Сами как бы не понимаем,
prawdziwa miłość, jak
ourselves, we do not
что такое
należy tworzyć rodzinę.
understand where these relationships
чего, к чему нам
Jednak cóż,
are and what love is.
если семья создана,
But if the
warto wiedzieć, że kiedy rodzina tworzy
даже самые
family was created
się na
страстные
even the most
bazie tego bardzo
отношения, потом
passionate
namiętnego przyciągania
ругаемся, с
relationships with good
seksualnego, chęcią cieszenia
удовольствием секса, потом опять
sex and a lot of
się sobą,
ругаемся,
argument, and then
to
потом любим,
love and
z czasem przeradza się w taką
любим, целуем,
argument and so on,
brazylijską telenowelę pełną
и так далее, как есть.
all like
bolesnych wyzwań i cierpień. Podsumowując, kiedy związek okazuje się za trudny i zastanawiamy się, czy nie poszukać innego, mniej egoistycznego partnera, warto uświadomić sobie, że tworzone przez nas związki są przede wszystkim polem naszych życiowych egzaminów i próba znalezienia lepszego małżonka jest iluzją, która powoduje jedynie, że nasze kolejne egzaminy, kolejne związki będą dla nas jeszcze trudniejsze. Dlatego zamiast uciekać w marzenia o innym partnerze, warto zastanowić się raczej, jakie egzaminy życiowe powinniśmy zdać z obecnym. Z innych wykładów doktora Torsunova dowiadujemy się także, że jeśli dany związek stanowi zagrożenie naszego zdrowia lub życia, co jest raczej rzadko spotykaną sytuacją, zamiast zmiany partnera na innego, warto zamieszkać oddzielnie, zadbać o zachowanie odpowiedniego dystansu w relacji i na spokojnie przeanalizować swoje życiowe lekcje płynące z danego związku, za wszelką cenę unikając jednak rozwodu. Warto też wiedzieć, że prawdziwa miłość to bardzo czysta, bezinteresowna, delikatna siła o duchowej naturze, która przejawia się przede wszystkim w chęci służenia ukochanej osobie, w gotowości do, w gotowości do dbania o nią. Kiedy jednak miłość trafia do egoistycznego, niedojrzałego jeszcze serca, to budzi w nim inną, bardzo gwałtowną siłę, czyli pożądanie, które jest główną przyczyną naszego cierpienia. W efekcie silnego pragnienia cieszenia się drugą osobą Ta sama siła, która miała przynieść nam szczęście, powoduje pasmo bolesnych rozczarowań i cierpień w związku. Paradoks polega jednak na tym, że niemal każdy marzy o takiej właśnie namiętnej, pełnej emocji miłości, która według wiedzy wedyjskiej nieuchronnie prowadzi do silnego, pełnego namiętności przywiązania i w konsekwencji równie silnej huśtawki emocji, co też sprawia, że gdy pierwsze chwile szczęścia przemijają, wspólne życie staje się ogromnym, bolesnym wyzwaniem.